Okej, wszystko zaktualizowane. Dobra. Zagraj Priestem, bierzesz tylko spele. Raczej gdybyśmy daleko nie zaszli. Osobiście uważam, żebyśmy daleko nie zaszli. Weźmiemy na początku miniona. Co my tutaj mamy? Doom for everyone! <laughs> Wezmę Dark Iron Dwarfa. Ponieważ zakładam, że jednak coś zagramy za dwie albo trzy many. I wtedy te plusy do ataku mogą być bardzo dobre. Aha! Kamruz, to jest cięższe, kilo frytek czy kilo ziemniaków? Oba ważą tyle samo przecież. Discover a Minion. Co dostanę? Jak bardzo chcę zagrać Mana Wreath? Raid Leader da nam bon... Dobra, wiecie co? Raid Leader będzie ewentualnym dopakiem do przyszłych stworów. Niech będzie. Ale chujowe podejście. Z drugiej strony Trog będzie świetną kontrą. Na jego Raven Idole. Może challenge, że bierzesz Mage'a Druida i bierzesz tylko spele. Och u. Och u. Daj mi coś, co mogę zagrać. Oj, come on! To jest wredne! Mamy totalnie nie pod curve karty. Teraz nawet niczego stąd nie możemy zagrać. Nie, wezmę Crusaderkę. Sunwalker jest spoko. Dobra, przynajmniej możemy od czwartej tury mamy karty. Tylko ciekawości, nie żadna sugestia czy coś, ale dziś tylko Brawl będzie? Nie wiem, zobaczymy. Na razie pogramy sobie w Brawl, potem może zmienimy. A, faktycznie tak zmienić, skasować. Proszę. Dziękuję, że mi wspomnieliście. To mogę przy okazji czat przestawić? Boże, jakie on ma przegięte podejście! To jest aż smutne. To jest aż smutne. Dobra, zagramy Berserkera. Bo jednak wolałbym Troga zostawić na kolejną turę. Top dzisiejsze. O! Dziękuję za przypomnienie również. Tą rzecz również pominąłem. Głupi ja, głupi ja. Dobra, poprawiamy, to poprawiamy. Fuck off! O mój Boże! Czemu on ma takie dobre podejście? To jest strasznie niesprawiedliwe. Szczerze, potrzebuję jakiegoś AOE.
Może być. To nie jest AOE, ale może być.
For the crusade!
For the Crusade. Choć z drugiej strony jego specjal, ale mniejsza już. Ale mniejsza już. Czy jest dzisiaj na czacie Salt Overdose? Czy jesteś, przyjacielu? Halo, halo? On ma podejście, bo ty nie masz. Cóż. Kamruz, drugi raz na twoim live i mam pytanie, czy robisz live tylko z Hearthstone'a? Tak. Na YouTubie gram w inne gry, ale live robię z Hearthstone'a. Ponieważ jest to według mnie najlepsza gra do streamowania. Ma się wtedy najlepszy kontakt z widzami. Dobra, czy chcemy zagrać Sunwalkerkę? Chyba tak.
Truth is my
Niech będzie. Jestem smutny, biały Pikachu CP200 mi uciekł. Ja złapałem dzisiaj Ponytę, która miała powyżej 200 CP i Drowzee, który ma powyżej 250. Today was a good day. O! On się nie wymienił! On się nie wymienił! Nie zbył mi Divine Shielda! Fuck off! Fuck off!
shall prevail.
Fuck off, motherfucker! Oh yes! Pięknie! Miał tak zajebistą kontrę przeciwko moim kartom. A tak zgałganił. Znaczy i tak by ją stracił, ale ona mi przeżyła. Siema Kamruz, powodzenia w i miłego wieczoru. Bardzo dziękuję. I cześć. Co jest lepsze, Midrange Shaman czy Zoolock do wbijania rank? Nie wiem. Zapalę światło? Za mało rozegrałem. Za mało grałem tymi dekami, żeby stwierdzić, które są lepsze na obecną metę. Czy zdejmuję bany XD? Nie XD. Sabotaż. O, akurat najgorszy target. No. Co teraz? To teraz ja mam szczęście. O.
Justice shall.
Przyjmę. Jeszcze jednego miniona sobie zagramy. Znaczy zdobędziemy. Nie będzie ghoul.
I have no time for games.
Bang, baby! I don't have time for games.
Nie wierzę, Kamruz ma majestatyczną bródkę, ja zapuszczam już 6 miesięcy nic. Co? Ja mam bródkę? To ciężko nazwać bródką, tak szczerze. Moje geny mi nie pozwalają na dobry zarost. Przynajmniej nie w krótkim odstępie czasu. Więc na razie sprawdzam, czy jeżeli podtrzymam to trochę dłużej, ten koper, to czy coś wyrośnie na jego miejscu. Jak to jest z tym streamem nagrywkowym? Czy tam będziesz już wszystko potem nagrywał, streamował, czy na przemian? Nagrywać tam będę wszystko, streamować będę pewnie tutaj. A, nie fart. Bardzo nie fart. Widzę, że nie użył specjalu, żeby mi go zabić. Strasznie dziwne. Z jego strony, ale okej.
Choose soon.
Okej. Z tą bródką jak mędrzec wyglądam, dziękuję. Czuję się mądry. Nie, nie będzie później Isaaca. W sumie czemu ja odpowiadam na to pytanie? Może dlatego, że szanuję widzów? Ho, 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 ho. Nie, to nie, nie, to jakiś inny powód. Czekajcie, muszę pomyśleć. Raven Idol! O, będę mieć idole za zero. How about nope? Ej, come on, te karty są... Nie wiem, zrobię tak. Zabolało, ale z drugiej strony mamy duże stwory. Znaczy, ten nie jest duży, ale będzie. Chyba że przeciwnik nie rzuci idoli. Jakby mi Jok poleciał, co nie? Jok na tym brawlu musi być zajebisty. Wilfred Value. O! Czy podoba mi się ta bójka? Tak. Bardzo fajna. Lubię Discover, efekt Discoveru. Ty chyba kpisz.
Well played.
Ty chyba kpisz!